drugiego czerwca, jako że wczoraj był Dzień Dziecka, decyduję, że dla mnie będzie dzisiaj, bo wczoraj byłem w pracy i byłem bardzo zmęczony. A dzisiaj mam wolny dzień. Nie mam dużo sianka, ale zrobimy coś miłego dla Kubusia. Zobaczcie sobie. Tata. Mam termosik. Mam zamiar chodzić ze swoją kawą. W ogóle do stylóweczki to też jest plus dziesięć, o ile go nie zbiję zaraz, bo on jest szklany w środku. W ogóle dzisiaj sobie przypomniałem, że jako dzieciak słuchałem bardzo dużo Cypress Hill, nie wiem, czy kojarzycie taką ekipę. Paliłem sobie rano ich muzę. Taki power mnie złapał, taka energia. Od razu mi się chciało działać, robić, wstać, ubrać się jakoś ciekawiej, dziwniej, inaczej. To jest właśnie ciekawe, jak dużo siły możemy czerpać z takich sentymentalnych sygnałów. Muzyka nawet w zasadzie działa w ten sposób. Budzimy sobie jakieś wspomnienie, które niesie ze sobą emocje. I za chwilę za tą emocją może się uwolnić duży pokład energii po prostu. Stary sobie siada na fotelu, mam nadzieję, że się nie ujebie. O Boże. Byłem w Empiku, za to poczytałem sobie za darmo książki i zobaczyłem tutaj w parku takie piękne kwiatki, które tam widzicie. Muszki tutaj gryzą. Jedyny kiepski aspekt tej sytuacji. Ale pomyślałem sobie też trochę dzisiaj o tym, że nigdy nie było takiej sytuacji w moim życiu, że podszedłem do jakiejś dziewczyny na ulicy, tak żeby zagadać na zasadzie, żeby dostać od niej numer. Nigdy nie dostałem kosza jakoś tak spektakularnie. Jeśli ktoś ogląda i sobie przypomina, że dostałem kosza, to możecie się odezwać i mi przypomnieć. Chcę mieć taką odwagę w życiu, żeby tego kosza dostawać i żeby to w ogóle nic mi nie robiło, nie? Na najbliższy czas sobie trochę daję takie założenie, że chciałbym mieć jak najwięcej takich interakcji w prawdziwym świecie, na ulicy po prostu. W tym roku daję sobie challenge, w tym roku, nie wiem kiedy to będzie, ale w tym roku jest najwyższy czas podejść do jakiejś dziewczyny, która mi się podoba i zagadać o numer i dostać kosza. Otworzyć się na świat, otworzyć się na doświadczenia, nie chować się pod tą kopułeczką. Może ten dreszczyk właśnie niewiadomej sprawia, że te interakcje są w ogóle warte podejmowania. Może tak jest. Ale też widziałem taki profil na TikToku, jak gościu po prostu: ej ziomeczku, fajny outfit. Ej, coś tam, coś tam. I uważam, że to jest takie zajebiste. Dobra, czas iść, bo te muszki mnie wpierdolą zaraz. Po drodze do domu spotkałem kolegę z tańców i tak wyszło z naszej rozmowy od odprowadzania się, że trafiłem do szkoły tańca, w której uczyłem wcześniej. I tak sobie wszedłem zbić piąteczki z ludźmi. Tak mega przyjemna akcja. Wydaje mi się, że to też jest coś takiego trochę, że przez to, że ja byłem w takim dołku strasznym, tak totalnie się odciąłem od jakichkolwiek ludzi. Zamknąłem się w tym, wiecie, w swojej głowie. Brakowało mi po prostu kontaktu z człowiekiem. I takie wyjście znowu e, do świata i otwieranie się. Nie wiem, jest coś w tym pięknego, czego nie doceniałem, gdy miałem to na co dzień i byłem otoczony ludźmi. Fajnie jest spotkać kogoś. Szukanie tej drogi już jest tą drogą. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. W całym takim nieogarnięciu mojej sytuacji życiowej czuję się podekscytowany poznawaniem życia na nowo i szukania jakiejś możliwości. Wartość tego już jest wystarczająca, żeby powiedzieć, że to jest droga. Nawiązując do początku filmu i do Dnia Dziecka, jak byliśmy dziećmi, to po prostu wychodziliśmy z domu, nie? A później działa się magia. Nie musieliśmy planować, nie, musimy, nie musieliśmy mieć celu. Mój dzisiejszy dzień taki był, że ja wyszedłem z domu po prostu. I to był piękny dzień.